Witam Was, kochani, bardzo serdecznie po dłuższej przerwie. Ostatnie wydarzenia w Gazie to ważny krok. Hamas uwolnił ostatnich dwudziestu żyjących izraelskich zakładników oraz dziewięć ciał w zamian za prawie dwa tysiące palestyńskich więźniów. To porozumienie to jednak taki pierwszy i według mnie bardzo kruchy etap. Bardzo ciekawi mnie Wasze zdanie na ten temat. Czy wierzycie w trwały pokój i dwupaństwowe rozwiązanie? Osobiście jeszcze do siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku miałam taką nadzieję. Obecnie nie wierzę w rozwiązanie dwupaństwowe. I w dzisiejszym odcinku wyjaśnię, dlaczego tak myślę, ponieważ pojawia się wiele komentarzy pod moimi filmami, które w kółko się powtarzają. Postanowiłam, że co jakiś czas będę na nie odpowiadać, zamiast odpisywać każdemu z osobna. Komentarzem, który najczęściej pojawia się pod filmami i zarazem odpowiedź na ten komentarz jest jednym z powodów, który wyjaśnia moją ocenę sytuacji i brak nadziei na dwupaństwowe rozwiązanie, jest komentarz: dlaczego Izrael ukradł ziemię palestyńskie? To niewygodny temat. Kolejny komentarz. A dlaczego Palestyńczycy mają uchodzić z własnego kraju? Bo ktoś chce zagrabić ich terytoria wraz ze złożami tam się znajdującymi? I kolejny komentarz. A dlaczego mają ich przyjmować? Bo Izrael chce? Logika mówi, w czterdziestym ósmym roku U N wykreował dwa państwa, Palestyna, Izrael. Więc dlaczego oni muszą się wynosić? Tylko dlatego, że U S A daje kasę, by Izrael robił co chce? Jeżeli Palestyna to nie kraj, to Izrael również. I teraz chcę Was wyprowadzić z błędu. Po pierwsze, O N Z w czterdziestym siódmym roku zaproponowało państwo żydowskie i państwo arabskie, a nie palestyńskie. Tożsamość palestyńska zaczęła się kształtować dopiero w sześćdziesiątym siódmym roku po wojnie sześciodniowej. Ale wracając do podziału z czterdziestego siódmego roku. Wiele osób myśli, że Arabowie zamieszkujący te tereny nigdy nie mieli szansy na stworzenie własnego państwa, a to oczywiście kłamstwo. Pierwsza szansa na stworzenie państwa arabskiego pojawiła się w czterdziestym siódmym roku. O N Z zaproponowała podział terytorium mandatu Palestyny na dwa państwa, żydowskie i arabskie. Żydzi mieli otrzymać około pięćdziesiąt pięć procent terytorium, a Arabowie około czterdzieści pięć procent. To może wydawać się niesprawiedliwe, ale trzeba pamiętać, że większość terenów przyznanych Żydom były to obszary pustynne i obszary niezamieszkałe. Arabowie mieli dostać większość terenów rolnych i miast arabskich. Żydzi przyjęli plan, mimo trudnych warunków, Arabowie go odrzucili i rozpoczęli wojnę. Zaatakowali Izrael z pięciu krajów, chcąc nie dopuścić do utworzenia państwa Izrael. Gdyby arabscy przywódcy zaakceptowali plan, państwo arabskie powstałoby już w czterdziestym ósmym roku. Kolejna szansa pojawiła się po czterdziestym ósmym roku. I uwaga, to bardzo ważna wiadomość. Po wojnie w czterdziestym ósmym roku Gazę przejął Egipt, a Jordania przejęła Judeę i Samarię, czyli zachodni brzeg.
Przez prawie dwadzieścia lat, od czterdziestego ósmego do sześćdziesiątego siódmego roku, nikt z arabskich przywódców nie próbował utworzyć ani w Gazie, ani w zachodnim brzegu państwa palestyńskiego swoim braciom. Zamiast tego Egipt i Jordania traktowały tę ziemię jak własne i nikt wtedy nie skandował okupacji. Przez dziewiętnaście lat nikt nawet nie próbował utworzyć tam państwa palestyńskiego. Nie było żadnych deklaracji niepodległości, żadnych ruchów narodowych, żadnych prób budowania instytucji. Świat arabski nie mówił wtedy o wolnej Palestynie, mówił o zniszczeniu Izraela. Dopiero po wojnie sześciodniowej w sześćdziesiątym siódmym roku, gdy Izrael przejął te tereny, nagle pojawiło się hasło: to nasza ziemia. To ironiczny moment historii, bo kiedy naprawdę mogli ją mieć, nikt o nią nie walczył. Kolejna szansa pojawiła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Właśnie w tym roku wydarzyło się coś, co mogło całkowicie odmienić historię Bliskiego Wschodu. Po raz pierwszy Izrael i Organizacja Wyzwolenia Palestyny wzajemnie się uznały. To było historyczne. Na mocy porozumień z Oslo Palestyńczycy mieli otrzymać własną autonomię na zachodnim brzegu i w strefie Gazy. Izrael miał stopniowo wycofywać się z części terytoriów, a Palestyńczycy zobowiązali się do rezygnacji z przemocy i uznania państwa Izrael do istnienia. Wielu wierzyło wtedy, że to początek prawdziwego pokoju. Niestety, mimo ogromnej szansy, proces ten został zatrzymany przez kolejne zamachy, ataki terrorystyczne i brak wzajemnego zaufania. Państwo palestyńskie mogło powstać już wtedy, ale ta szansa została zmarnowana. Rok dwa tysiące to kolejna szansa. Historyczny szczyt w Camp David. Premier Izraela Ehud Barak przy wsparciu prezydenta Stanów Zjednoczonych Billa Clintona zaproponował Yasserowi Arafatowi coś, co mogło całkowicie odmienić historię regionu. Palestyńczycy mieli otrzymać prawie całe terytorium zachodniego brzegu i strefy Gazy ze stolicą we wschodniej Jerozolimie. Izrael zgodził się nawet na wymianę ziemi, by Palestyna miała ciągłość terytorialną oraz na powstanie niezależnego państwa. Była to propozycja bez precedensu, w zasadzie spełniała wszystkie palestyńskie żądania. Arafat jednak odrzucił ofertę bez przedstawienia żadnej alternatywy. Zamiast tego wkrótce po niepowodzeniu rozmów rozpoczęła się druga intifada, czyli fala krwawych zamachów i ataków terrorystycznych, o których wspominałam w poprzednich filmach. To był właśnie moment, w którym pokój był dosłownie na wyciągnięcie ręki, ale znów został odrzucony. Ale to jeszcze nie koniec. W dwa tysiące ósmym roku pojawiła się kolejna szansa. Plan Olmerta. To była kolejna ogromna szansa, którą również Palestyńczycy odrzucili. Ehud Olmert był wtedy premierem Izraela, a po stronie palestyńskiej negocjował Abu Mazen, następca Arafata, przywódca autonomii palestyńskiej.
To była najdalej idąca oferta, jaką kiedykolwiek złożył Izrael. Otóż Olmert zgodził się na niepodległe państwo palestyńskie, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent terytorium, y, zachodniego brzegu i całej strefy Gazy. Izrael miał oddać, y, Palestyńczykom grunty w zamian za utrzymanie, y, paru bloków, wschodnią Jerozolimę jako stolicę Palestyny, międzynarodową administrację nad, y, Starym Miastem Jerozolimy, y, rozwiązanie kwestii uchodźców. Izrael zgodził się przyjąć, y, symboliczną liczbę, y, kilku tysięcy i wypłacić odszkodowania, y, reszcie. Olmert nawet pokazywał mapę z dokładnymi granicami. I co zrobił Abu Mazen? Nie podpisał mapy, powiedział, że musi to przemyśleć i skonsultować się ze swoimi doradcami. Nigdy nie wrócił z odpowiedzią. Do dziś wielu analityków twierdzi, że plan Olmerta był najlepszą okazją do powstania niepodległej Palestyny, jaka kiedykolwiek istniała. Izrael zaproponował Palestyńczykom ponad dziewięćdziesiąt procent terytoriów, wymianę ziemi i korytarz łączący Gazę z zachodnim brzegiem. Abu Mazen nie odpowiedział na ofertę. Kolejna szansa, rok dwa tysiące dwudziesty. Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump przedstawił nowy plan pokojowy dla Bliskiego Wschodu, nazwany Deal of the Century, czyli umowa stulecia. Plan zakładał powstanie niezależnego państwa palestyńskiego ze stolicą we wschodniej Jerozolimie, pod warunkiem, że Palestyńczycy uznają istnienie Izraela i wyrzekną się terroryzmu. Izrael zgodził się zaakceptować plan jako punkt wyjścia do negocjacji. W ramach porozumienia Palestyna miała otrzymać terytoria ponad dwukrotnie większe niż te, którymi dysponuje dziś, miliardy dolarów wsparcia gospodarczego i otwarte drzwi do międzynarodowego uznania. Ale znów palestyńskie przywództwo odrzuciło propozycję jeszcze zanim zaczęły się rozmowy. Nie przedstawiono żadnych kontrpropozycji, żadnej alternatywy i tak po raz kolejny zamiast wykorzystać szansę na budowę własnego państwa, Palestyńczycy postanowili ją odrzucić. I jak sami widzicie, problemem nie jest brak ofert, lecz brak woli pokoju. I jeszcze jedno. Mało kto pamięta, że pierwsza propozycja podziału była jeszcze przed O N Z w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Wtedy brytyjska komisja Peela zaproponowała, żeby podzielić terytorium mandatowej Palestyny na dwa państwa, żydowskie i arabskie. Był to pierwszy w historii oficjalny plan podziału tej ziemi. Żydzi mieli otrzymać około siedemnaście procent terytorium mandatowej Palestyny, Arabowie natomiast około siedemdziesiąt pięć procent, a pozostałe kilka procent, między innymi Jerozolima i Betlejem, miały zostać pod kontrolą Brytyjczyków. Żydzi zgodzili się na zaledwie mały fragment, a Arabowie odrzucili całość, nie chcąc, by powstało jakiekolwiek państwo żydowskie, nawet na siedemnastu procentach ziemi. Żydzi zgodzili się, mimo że mieli dostać bardzo mały skwa-, skrawek, mieli nadzieję, że wreszcie powstanie ich własne, niepodległe państwo.
Arabowie natomiast plan odrzucili całkowicie, nie chcieli żadnego podziału i zapowiedzieli, że nigdy nie zgodzą się na istnienie państwa żydowskiego. Wkrótce potem wybuchło powstanie arabskie przeciwko Brytyjczykom i Żydom. Tak więc nie wierzę w dwupaństwowe rozwiązanie, bo ewidentnie jedna ze stron nie jest zainteresowana. Nieważne ile dasz, ile zaoferujesz, to i tak nie będzie wystarczające. Bo tu nie chodzi o terytorium, ale o coś innego. Dzień po tym, jak Wielka Brytania uznała Palestynę, władze palestyńskie dziękowały za uznanie. W jaki sposób? Żądając dwóch bilionów funtów odszkodowania, powołując się na historyczne krzywdy związane z okresem mandatu brytyjskiego. To jest podziękowanie Brytyjczykom za uznanie państwa Palestyna. Tu nie chodzi o terytoria, tu chodzi o usunięcie Izraela z mapy świata. Zuhair Mohsen jest często przywoływany w tym kontekście. Był jednym z liderów Organizacji Wyzwolenia Palestyny w latach siedemdziesiątych. W siedemdziesiątym siódmym roku udzielił wywiadu niemieckiemu tygodnikowi Der Spiegel, w którym wprost stwierdził, że sprawa palestyńska jest tylko pretekstem, celem jest zniszczenie Izraela i usunięcie Żydów. To jeden z najbardziej znanych jednoznacznych przykładów przywódcy arabskiego, który przyznaje wprost, że konflikt z Izraelem nie dotyczy terytoriów, ale jest skierowany przeciwko państwu żydowskiemu. I takich przykładów można wyliczać i wyliczać. Na przykład karta Hamasu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku zawierała napisy odrzucające istnienie Izraela i wzywające do wyzwolenia całej Palestyny metodami zbrojnymi. Późniejsze przemówienia liderów Hamasu również po dwutysięcznym roku wielokrotnie deklarowały dążenie do zniszczenia Izraela. W wielu krajach Europy nie tylko widzimy demonstracje i hasło Wolna Palestyna, ale warto zadać sobie bardzo proste pytanie, co dokładnie ma to oznaczać? Bowiem Izrael całkowicie wycofał się ze strefy Gazy w dwa tysiące piątym roku. Zdemontowano wszystkie wtedy osiedla żydowskie, przesiedlono tysiące izraelskich rodzin, a także ekshumowano groby. Izrael zostawił Palestyńczyków, Palestyńczykom działające szklarnie, infrastrukturę, sieć wodną i elektryczną, gotowe zaplecze do budowania gospodarki. I co się stało? Zaledwie dwa lata później, w dwa tysiące siódmym roku, władzę przejął Hamas, obalając palestyńską władzę Fatah. I żeby było jasne, Fatah to nie jest organizacja pokojowa, tylko również organizacja zbrojna powstała w latach pięćdziesiątych, której przywódcą był Yasser Arafat, który później stanął na czele Organizacji Wyzwolenia Palestyny. Oczywiście celem tej organizacji, podobnie jak Hamasu, było zniszczenie Izraela. Więc tak naprawdę między Hamasem a Fatah różnica jest bardziej w stylu niż w celu. Różnica była jedynie taka, że jeden robi to otwarcie z bronią w ręku, a drugi robił to w garniturze i z mikrofonem. Tak więc od dwa tysiące piątego roku, od wycofania się wojsk izraelskich z Gazy, Rządy sprawuje tam Hamas, który terroryzuje nie tylko Izrael, ale również wszystkich swoich własnych ludzi. Tuż po zawieszeniu broni w Gazie pojawiły się przerażające nagrania, w których Hamas dokonuje egzekucji Palestyńczyków. I tutaj ciekawa jestem, czy właśnie w polskich mediach ktoś o tym wspomniał. Zapewne mało kto wie, ale w Gazie jest mnóstwo różnych klanów i lokalnych grup zbrojnych i gdyby nie wspólny konflikt z Izraelem, to te grupy wprost pozabijałyby się nawzajem. Zresztą widzicie to teraz na zdjęciu. Hamas w tym chaosie stara się utrzymać kontrolę i narzucić porządek, eliminując własnych rywali. I właśnie dlatego mówienie dziś o wolnej Palestynie brzmi jak ironia, bo Gaza już dawno nie jest wolna. Nie od Izraela, ale od Hamasu. Więc jeśli od dwa tysiące piątego roku nie było już żadnej izraelskiej okupacji w Gazie, to jak można mówić o wyzwoleniu? I w ogóle jak można wyzwolić coś, co formalnie nie jest państwem? Przecież Palestyna nie istnieje jako suwerenne państwo. To taki twór polityczny, który nigdy nie został zbudowany, mimo że miał na to wiele, wiele szans. Dlatego hasło Wolna Palestyna oznacza tutaj tylko jedno. To nie chodzi o wolność i o dobro Palestyńczyków, tylko o zniszczenie Izraela. Bo fakty pokazują, że z wolnością i spokojem to hasło nie ma nic wspólnego. I jeżeli po wysłuchaniu mojego filmu ktoś nadal twierdzi, że Palestyna jest państwem, to bardzo proszę, wskażcie mi w kolem-, w komentarzu lidera tego państwa, napiszcie, kto jest prezydentem, kto jest premierem, y, gdzie jest, y, siedziba rządu, jaka jest stolica, waluta. Y, podajcie, nie wiem, być może link do oficjalnej strony rządu lub jak-, do jakiegoś dokumentu potwierdzającego, że to jest państwo. Czekam na konkretne dowody, nie na polityczne slogany. I zapewne wielu z Was napisze w komentarzach, że Palestyna była od zawsze, że Żydzi ją zabrali. Już pomijając fakt, że mało kto rozumie, że w ogóle Palestyna była obszarem geograficznym, a nie państwem, a współcześni Palestyńczycy nie mają zupełnie nic wspólnego z dawnymi Filistynami, Żydzi są rdzennymi mieszkańcami ziemi Kanaan, czyli dzisiejszy Izrael, Palestyna, część Jordanii i Libanu. Obecni tam od trzech tysięcy lat. Już, e, w około trzynastym wieku przed naszą erą powstało tam Królestwo Izraela i Judei, czyli rdzenna państwowość żydowska. Arabowie z kolei pochodzą z Półwyspu Arabskiego, czyli dzisiejsza Arabia Saudyjska, Jemen, Oman i dopiero w siódmym wieku naszej ery, po ekspansji islamu, zaczęli podbijać Bliski Wschód i osiedlać się w Syrii, w Palestynie, w Egipcie i w Afryce Północnej. To znaczy, że w czasie, gdy Arabowie pojawili się w Palestynie, Żydzi mieli już za sobą ponad tysiąc pięćset lat historii na tej ziemi. Mam do Was jedno proste pytanie. Ile razy w Koranie wspomniani są Bnei Israel, czyli synowie Izraela? A ile razy pojawia się słowo Palestyna?
Otóż w całym Koranie Bnei Israel są wspomniani ponad sześćdziesiąt razy. Natomiast słowo Palestyna nie pojawia się ani razu. Ziemia, o której mówi Koran, nazywana jest ziemią świętą lub ziemią błogosławioną. I to właśnie w odniesieniu do obszaru, gdzie mieszkali synowie Izraela. Więc zanim ktoś napisze, że Palestyna istniała od zawsze, niech najpierw sam sprawdzi, co naprawdę jest napisane w muzułmańskiej świętej księdze. I oto tym akcentem kończę dzisiejsze nagranie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco. No i do usłyszenia, do następnego nagrania. Pa!